Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Łuki.pl Gaming i dzisiaj kupimy sobie skina do Nity i zagramy sobie parę giereczek nią. Może jeszcze wbijemy sobie tą... Może sobie wbijemy skrzyneczkę, więc kupujemy. Jeszcze ją sobie ulepszymy, może. Nie, dobra, nie. Kupujemy skina do Panda Nita. Pyk. Jest. Panda Nita. Ojejku. Panda Nita jest u nas w kolekcji. W naszej kolekcji, więc najsik. Ustawiamy select. Ojejku, nie zmieniliśmy skina. Nie zmienimy. Okej, przyciszę trochę. Dobrze. Zagramy sobie na Solo Showdown Eye of the Storm. Czyli oko burzy. Oko burzy. No. Więc możecie pisać też jakieś propozycje na odcinki. Jakieś propozycje na odcinki możecie pisać. Tutaj mamy typa z tyłu, ale on chyba nie idzie do nas, tylko po skrzyneczki. Więc tutaj mamy dwie aż skrzynki. Więc je sobie weźmiemy. Idzie tu jakiś buł. Mogę sobie spróbować zaatakować. Dostał raz. Dobra. O nie, tu jestem bardzo obity. Jak on mnie trafił? Aha, dobra, nie. Bo to się odbija. Dobra, nic się nie stało, że zginęliśmy. Minus 5. Ale zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. Niestety, ale jak biliśmy się z jednym, to tam przyszedł drugi, no. I tyle. Dobrze. Lecimy, lecimy. Mogłem kupić skina do El Primo, ale ładne jest bardzo Nita, więc może mnie nie zabija. Dobra. Pójdziemy sobie po tą skrzyneczkę, nie będziemy na niego atakować. Tam są 4 skrzyneczki, ale nie opłaca się na nie lecieć, bo tam zaraz się zbierze dużo przeciwników, więc może sobie Nie wierzę, znowu przegraliśmy, kiedy... Nie. Kurde no. To jest właśnie najgorsze w tym, że Mortis albo takie jakiś pań, jakiś gunwienka. Nie no, dobra. Zagramy sobie jeszcze z dwie gierki. I też zapraszam was do klanu Blue Frostings. To jest mój klan. Blue Frostings. Zaraz wam nawet pokażę po tej gierce. Więc będzie fajnie. Naprawdę, możecie też napisać, czy wam się podoba ten skin, czy nie.
Będę wdzięczny, że wyrazicie swoją opinię. Ajajaj. Tam zaraz wyskoczy. Nie, no kurde, wiedziałem. Ajajaj. Cały czas tracimy pucharki jak jakieś debile. Okej, pokazuję wam ten klan. Okej, jesteśmy już, bo przerwało nagrywanie, więc social. Tutaj macie mój klan Blue Frostings. Od mojego niku to się wzięło. Przesuniemy sobie to tu, bo wtedy nam to przeszkodziło. Bo najlepiej tu sobie przesuniemy. O tu. Dobrze. Zagramy jeszcze sobie jedną gierkę, może dwie. No i tyle będzie z tego odcinka. Naprawdę jestem załamany, że to się przerwało, ale dobra. Zmontuję to i będzie gites. To będzie rozwalał te skrzynki. Dobra, ten typ ginie. Pięknie. Dwa. Wreszcie nie zginęliśmy od razu. Ojejku, trochę katar mam, ale dobra. Tam jest jeden Karl. Wrócimy sobie tutaj tego mojego pajacka. O nie, ale żeś to ugrała. Piper. Bardzo ładny jest ten misio. Mi się bardzo podoba. Dobra, typo jest bardzo O nie, nie. Przestrzeliliśmy bardzo dużo. Ale jest. No niestety, ale nie miałem szans, bo Leon miał nie dość, że z 8 power cube'ów, więc jeszcze nie widziałem, gdzie jest, bo miał niewidzialność, ale jest chociaż plus 5. Możemy jeszcze jedną zagrać, więc żeby był dłuższy odcinek. <clears throat> Dobrze. Tam jest Leon, też mały nieudacznik. Wariacik. Dobra, zebrał sobie skrzyneczkę. My go podjedziemy może. Zaraz tu trochę. O! Dobra, zginął ten Leon. Zyskaliśmy na nim dwa power cube'y. Więc świetnie. Musimy zobaczyć, czy nie ma żadnego pana złego. Rikosz.
O nie, nie, nie. Dobrze, ale żeśmy to zagrali. Wow. Ale to była dobra akcja. Dobra. Niech się nam odrodzi HP. I lecimy dalej na te przeciwników. Tam jest Frank. Więc musimy na niego uważać. O nie, on ma super moc. O nie! Zlagowało mnie. Dobra. Jeszcze jeden hit. Nie wiem, co mam zrobić teraz w takiej sytuacji, ale dobra. Jest dobrze. Zaraz zabijemy. Dobra, zabiliśmy tego. Teraz mój misio idzie do Daryla. Więc chyba to będzie wygrana gierka. Bo ten Daryl ma jeden Power Cube, a my mamy... Zabijemy może go tą... I to naszym... O, i gitas. I zabił nasz pomocnik. <laughs> Tak to mogę nazwać. Bardzo się cieszę z tego skina. Więc... Czy możemy otworzyć skrzynkę? Chyba nie. No nie. A nie, możemy. Albo dobra, zagramy jeszcze jedną walkę, żeby była skrzyneczka. Będzie chociaż 10 minut odcineczka. Dobra, mamy niestety jednego Power Cube'a. Najlepiej jest, jak są dwa. No, tak jest najlepiej. Najlepiej to jak 5 by było. <laughs> Ale dobra. Tam jest... O! Zginął tutaj nam... Tam, zginął nam... Zaraz... Nie, jednak ten Dynamike nie poszedł na mnie i nie trafił, więc... O nie, o nie, o nie. Jest. O, ale to ograł Dynamike. Zebrał sobie bardzo dużo Power Cube'ów. Teraz Dynamike. O, Nitka tam zginęła właśnie. Zbierzemy sobie tego darmowego Power Cubesa. Zobaczymy, czy ten... Właśnie jest tam Ricochet, który już zginął, ale my też giniemy. I zobaczymy, co ten nasz kolega zrobi. <laughs> Pomocnik nasz. Nie, zginie lepiej. No, chyba. No. Zginął niestety i plus 0, 0. No niestety, dobra. To by było na tyle. Albo nie. Dobra, wbijamy tą jedną skrzyneczkę, bo już nie mogę się zdecydować. <laughs> Fajnie mi się gra naprawdę tą Nitą. Nie grałem ją wcale praktycznie, ale teraz niedawno, że... O nie, tu jest Daryl. Ja się boję Daryla. Jeszcze jak mi skrzakał. O właśnie, o właśnie. Więc ja lepiej sobie pójdę.
Nie, dobra. Zróbmy tak, żeby dostać tego Power Cubesa. Może i nawet go zabijemy. Ale to wątpię. O nie! Nie wierzę, kurde! Ajajaj. Dobra, może będzie to 5, czy nie? Chyba nie. 4, nie! 99 będzie. Założy się. Ta, 99, nie! Dobra, szybka gierka. Jaki niefart, lol. Ja to dzisiaj mam takiego niefarta, w ogóle nie mam farta dzisiaj. Więc chciałem sobie poprawić humor i kupiłem sobie, bo akurat miałem gemki w zapasie. Więc sobie kupiłem nitkę. Nie, zaraz mi jakaś tara wyskoczy, to ja się załamię. Naprawdę, załamię się. Total. Tam jest ta tara, zaraz zabiję tory głupią. Zabiję was wszystkich, kurde. Elo, typie. Dobra. Mamy bardzo duży, nie, Jezu, bardzo duży kwartów. Mamy sporo. Wystarczająco, tak mogę to ująć. Więc już mamy. Ale z tym nie fart był. Ale choć będziecie mieli dłuższy odcinek, więc fajnie. Mi tam pasi wam też pewnie. Bardzo bym prosił o to, czy... No, prosiłbym, żebyście zostawili suba i łapkę w górę za to, że kupiłem... O nie, za to, że aż mnie tak zladziło i tak szedłem z lagiem. Czekajcie. O, jeszcze dwa razy musi dostać. O nie. O nie, Tara idzie. No niestety, dobra. Mamy skrzyneczkę, może za to, że... <laughs> O Jezu, jak zlamiła to Tara. O nie. Dobra, plus 2 jest. Może być. Plus 10 tych. I otwieramy. 24 golda. 4 do Shelly. I z 6 do Brocka. Bardzo mi potrzebuję do Shelly, bo zaraz będzie na 9. Brakuje tylko mi tych powerków i trochę golda. Ale golda to już niedługo będę miał, bo brakuje mi tylko 70 i będę miał 300. A tu trzeba 200, 100, 1250. Dobra, to było na tyle z tego odcinka i cześć!